Panie i panowie, dzisiejszego mojego gościa nie muszę chyba za bardzo przedstawiać. 66-krotny zawodnik reprezentacji Polski, 11 lat w Borussii Dortmund, legenda tego klubu, pan Łukasz Piszczek, pan piłkarz Łukasz Piszczek.
Dzień dobry.
Panie Łukaszu, zanim o tym dzisiejszym meczu, to może słowo o finale Ligi Mistrzów, bo myślę, że nikt tego się w Dortmundzie nie spodziewał. Najpierw Borussia pokonuje Atletico, potem Paryż, gdzie Paryżanie mnóstwo sytuacji psują, ale piłka jest taka, że nie zawsze wygrywa zespół lepszy. Myślę, że Borussia ogólnie na ten finał zasłużyła. Pan grał w finale, pan wie, jak smakuje finał Ligi Mistrzów 2013 rok, Wembley, mecz z Bayernem Monachium. Tym razem moim zdaniem przeciwnik troszeczkę mocniejszy, bo oczywiście Real Madryt. Jakie odczucia, jakie przewidywania na ten finał? No i myślę, że pan pewnie się na tym finale pojawi.
Tak, będę chciał się pojawić. Na pewno trudne zadanie. Będziemy w roli underdoga tak zwanego, ale fajnie sprawić niespodziankę i będziemy trzymać kciuki za to, żeby Borussia Dortmund grała ten finał. Jeśli chodzi o półfinały, na pewno mądrze rozegrane, w odpowiednim momencie zdobyte bramki, na pewno trochę szczęścia związanego z tym, że jednak Paryż w półfinale parę razy obił tak zwane aluminium. A jeśli chodzi o rok 2013, no wtedy pokonaliśmy Real, także w półfinale i trzeba żyć tymi nadziejami, że jednak z tym Realem już wiele razy graliśmy i nie było tak, żeby nas w którymś meczu aż tak mocno zdominowali.
I to jest może ten właśnie... Przyznam się szczerze, bo na pewno nas tutaj Państwo oglądacie, ale w tym meczu na pewno będę trzymał kciuki za Borussię Dortmund. Panie Łukaszu, no równo za miesiąc Euro 2024. My, polscy kibice, mamy z Wami kapitalne wspomnienia, jeżeli chodzi o 2016 rok. O mały włosa, naprawdę tam mogliśmy nawet dojść do finału. Mecz z Portugalią i teraz mamy, wiadomo, grupa jest ciężka. Francja, Holandia, Austria. Ale czy wierzy Pan w tą drużynę? No, czy wierzy, to na pewno Pan wierzy, ale jakie tutaj przewidywania? Od razu tylko jeszcze Państwu powiem, Pan Łukasz Piszczek będzie ekspertem TVP Sport podczas tych mistrzostw, także będziecie mogli Łukasza oglądać w telewizji na żywo.
Na pewno niełatwa grupa i jeśli wyjdziemy z tej grupy, uznam to na pewno już za duży sukces naszej reprezentacji. Myślę, że na pewno to, że może wielu kibiców pewnie będzie tak realistycznie spoglądać na naszą grupę, to
Panie Łukaszu, a to nie jest tak, że jak gramy z teoretycznie mocniejszymi, to bardziej się może zepniemy wtedy? No jednak
myślę, że jak już się jedzie na mistrzostwa, to się chce spiąć i dawać w każdym meczu z siebie maksa. Dobrze by było, żeby ta grupa zawodników, którą wybierze trener, na pewno miała dobry sezon za sobą, żeby na tym można budować. Myślę, że to jest też podstawa do tego, żeby drużyna dobrze się czuła fizycznie na turnieju, a jak już będziemy się dobrze czuć fizycznie, to wtedy jesteśmy w stanie też dołożyć jeszcze elementy taktyczne, które na pewno trener przygotuje i później jakość indywidualna zawodników może zdecydować o tym, że w konkretnych meczach w tym dniu meczowym będziemy w dobrej dyspozycji.
No to oczywiście liczymy tutaj na Was, wszyscy tutaj na Was liczą, cały kraj. No i Panie Łukaszu, jeszcze na temat tego meczu, bo nie jest Pan pierwszy raz w Gubinie, to chyba już trzeci raz, jak tutaj Pan jest.
Chyba tak, cześć.
Zanim jeszcze o ten mecz, oglądał Pan może mecz Carina Gubin Piast Gliwice? Słyszał Pan w ogóle, że Carina grała tak wysoko w Pucharze Polski?
Tak, słyszałem i chcielibyśmy powtórzyć na pewno sukces Cariny, jakim niewątpliwie było to, że tak daleko doszła w głównym Pucharze Polski.
Może kilka słów na ten temat?
My teraz u siebie na Śląsku mierzymy się z tym, żeby właśnie awansować jesteśmy w półfinale.
Do finału. Mhm.
Życzę każdej drużynie trzecioligowej tego, jak to właśnie ostatnio Carina, wcześniej Zielona Góra sobie radziły w pucharach.
Z Legią. I tak jeszcze na koniec, dzisiejszy mecz, jakieś tutaj przewidywania, bo dużo ludzi tutaj dookoła w środowisku Cariny, trenerzy przede wszystkim mówią tak. Dla mnie zespół Goczałkowic to jest kapitalny zespół, świetnie grający w piłkę, nawet Grzegorz Kopernicki, opiekun Cariny, powiedział najlepiej w tej lidze. Natomiast miejsce w tabeli jest nie do końca to odzwierciedla. Dlaczego tak się dzieje? Bo mówię, piłką gracie kapitalnie, natomiast na wyniki nie zawsze to się przekłada.
No taka jest piłka. To, że się posiada piłkę, nie znaczy, że się osiągnie dobry wynik. Trzeba wykorzystywać swoje sytuacje, trzeba nie tracić bramek, jakie ostatnio na przykład straciliśmy z Rekordem Bielsko-Biała.
Ale udało się zremisować.
Tak, charakter drużyny jest taki, że zawsze walczymy do końca i nie pierwszy raz to pokazaliśmy w tej rundzie, ale na pewno wymagamy od siebie więcej. No to dziewiąte, wiadomo, tabela jest mocno spłaszczona, to dziewiąte miejsce chcielibyśmy lepiej, ale też szanujemy to, bo wiemy, że ta liga jest też tak wyrównana, że niektóre spotkania
Dokładnie. Dokładnie. Tutaj każdy z każdym.
kończą się jednobramkową przewagą i czasami często w 90. minutach padają bramki. Trzeba być, ja uważam, pokornym, my jesteśmy pokorni i jeśli ktoś w takich superlatywach się na nas wypowiada, to my na pewno jesteśmy zadowoleni, ale też na pewno nie odfruniemy i po prostu chcemy robić swoją pracę i rozwijać tych zawodników, którzy u nas są.
Bardzo Panie Łukaszu dziękuję za poświęcony czas i kibicom Cariny Gubin i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.